Profesjonalne narzędzia wykorzystujące sztuczną inteligencję to już nie jest żadna nisza. Kilka lat temu mogliśmy co najwyżej zachwycać się magią A I w aplikacjach aparatu byle smartfonu czy funkcji co bardziej ambitnych odkurzaczy sprzątających, ale dziś usługę pokroju czata G P T zna praktycznie każdy. Jednak od pewnego czasu firmy technologiczne coraz więcej swojej uwagi poświęcają temu, aby sprowadzić magię A I z serwerowni prosto na nasze biurka. Trudno się zresztą temu dziwić, bo sztuczna inteligencja to niezmiennie istna maszynka do zarabiania pieniędzy i tyczy się to również jej lokalnej niszy. Samo ulokalnienie narzędzi sztucznej inteligencji niesie ze sobą wiele zalet i powinno zainteresować sobą wszystkich użytkowników, bo przecież mowa tutaj o uzyskaniu prywatności i niezależności przy jednoczesnym zapomnieniu o płatnych subskrypcjach i opcji wyspecjalizowania narzędzi pod swoje konkretne wymagania. Zresztą, przykład nie aż tak dawnej znacznej podwyżki ceny usługi Xbox Game Pass powinien być dla nas kubłem zimnej wody i przypomnieniem, żeby nie uzależniać się zbytnio od usług, za które płacimy. A zwłaszcza za to, co możemy zrobić lokalnie, u siebie, może być nie tylko tańsze, ale też lepsze. Firma NVIDIA od dawna rozwija sferę przenoszenia sztucznej inteligencji na nasze biurka. W ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaczęła sprzedawać wyspecjalizowany superkomputer D G X Spark, a jednocześnie zapomina o rozwijaniu sfery oprogramowania, co widać między innymi po tak zwanych blueprintach. Czym one są i jak można wykorzystać je w codziennej pracy, to właśnie dziś Wam zaprezentujemy, korzystając z laptopa z kartą graficzną NVIDIA GeForce R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. A karty graficzne NVIDIA GeForce serii pięćdziesiąt możecie kupić między innymi w sklepie Morele kropka net, który również jest partnerem tego materiału. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie. Na samym początku zacznijmy od najważniejszego, wymogów sprzętowych oraz tego, czym w ogóle są NVIDIA Blueprints. Musimy bowiem zrozumieć, że nie bez powodu większość narzędzi wykorzystujących sztuczną inteligencję wymaga bardzo wydajnego komputera. Nie mówimy tutaj o byle średniaku do gierek, a laptopie lub pececie z najwyższej półki, który ma w sobie grubo powyżej trzydziestu dwóch gigabajtów ramu i jedną z najwydajniejszych kart graficznych obecnej lub przyszłej generacji. Przykładowo blueprint, którym się zainteresowaliśmy, czyli trzy D Guided Generative A I for R T X, wymaga przynajmniej czterdziestu ośmiu gigabajtów pamięci operacyjnej i kartę graficzną NVIDIA GeForce R T X czterdzieści osiemdziesiąt lub nowszą. Sprzęt to jednak tylko część układanki, bo nie zrobilibyśmy z nim za wiele, gdyby nie oprogramowanie, które jest w stanie wykorzystać tę potęgę obliczeniową w przyjazny z punktu widzenia użytkownika sposób. Bez zbyt długiego siedzenia w konsoli, posługiwania się magicznymi komendami, przeklikiwania archaicznych menu instalacyjnych czy bawienia się w żonglerkę plikami. Tutaj właśnie do gry wchodzą NVIDIA Blueprints, czyli gotowe referencyjne projekty, które łączą w sobie narzędzia, skrypty instalacyjne i dokumentację. Specjaliści firmy NVIDIA stworzyli je po to, aby możliwie najbardziej uprościć cały proces konfiguracji i choć nadal nie jest to tak proste, jak klikanie jednego przycisku instaluj, to jest o niebo lepiej niż, dajmy na to, jeszcze przed rokiem. Zwłaszcza że nie jest to byle monolityczna aplikacja, bo pod maską takiego trzy D Guided GenAI R T X działają tak zwane N I M, czyli modele opakowane w mikroserwisy. Innymi słowy, ktoś już za nas zadbał o to, żeby model był poprawnie skompilowany, zoptymalizowany pod karty graficzne GeForce R T X i wreszcie wystawiony jako wygodne A P I, do którego możemy podpiąć się między innymi z poziomu Blendera. Z punktu widzenia użytkownika najważniejsze jest to, że NVIDIA Blueprints pokazują to, jak go użyć w praktycznym scenariuszu, dzięki czemu możemy nawet szybko sprawdzić, czy aby na pewno potrzebujemy danego narzędzia do swojej pracy. W teorii NVIDIA N I M ma być tym elementem układanki, którego w ogóle nie zauważamy.
Instalator ma zrobić swoje, a system się skonfigurować, abyśmy po chwili dostali gotowe lokalne środowisko do uruchomienia modeli. W praktyce wygląda to jednak trochę inaczej i warto uprzedzić, że proces instalacji działa, ale wymaga od użytkownika cierpliwości i kilku kompletnie nieoczekiwanych interwencji. No cóż, tak to już jest przy obcowaniu z oprogramowaniem, które nie doczekało się magicznej wersji jeden zero. Pierwsze uruchomienie instalatora N I M w wersji z początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku daje złudne wrażenie, że wszystko idzie zgodnie z planem. Pasek postępu wprawdzie ciągle się przesuwa, ale możemy tak czekać godzinami i nic nie uzyskamy. W praktyce musimy poczekać tylko na to, aby instalator zainstalował aplikację NVIDIA Workspace. Następnie możemy zresetować komputer lub ubić proces instalacji i już ręcznie skonfigurować środowisko NVIDIA Workspace, aby po całym procesie raz jeszcze wrócić do NVIDIA N I M i zrobić podobny trik z poczekaniem kilkunastu minut. Dopiero po tych fikołkach z NVIDIA N I M możemy przejść do dalszej konfiguracji blueprintu, co jest dokładnie opisane w instrukcji na GitHubie i tam proces zachodzi już bez żadnych problemów. Trochę wprawdzie to trwa, wymaga zarejestrowania się na Hugging Face i przeklikania kilku zgód, ale cierpliwość jest jedynym, czego tak naprawdę potrzebujemy. Zautomatyzowany proces samodzielnie pobiera i ustawia ComfyUI, odpowiednie rozszerzenia, pliki konfiguracyjne oraz dodatkowe komponenty systemowe. Ostatni krok to już tylko Blender. Wchodzimy w ustawienia rozszerzeń, akceptujemy wykryte lub wpisujemy ścieżki podane przez instalator, a finalnie sprawdzamy, czy Blender odpowiednio pokazuje zakładkę i uruchamia oraz łączy aplikację z lokalnym serwisem. Musimy też na samym początku zmienić docelową rozdzielczość, bo bez większego powodu oryginalny plik ma w polu szerokości zbyt niską wartość, która doprowadza do błędu przy próbie generowania. Po tym wszystkim blueprint jest już gotowy do pracy właściwej, czyli no właśnie. Czego? Blueprint, na którym się skupiamy, nazywa się trzy D Guided Generative A I for R T X. Za tą nazwą kryje się prosta idea generowania obrazów rastrowych, w ramach to której najpierw ustawiamy scenę w trójwymiarowym środowisku, a dopiero potem pozwalamy modelowi wygenerować grafikę dwuwymiarową w konkretnym stylu. Dzięki temu zamiast siłować się ze szczegółami prompta i liczyć na odpowiedni efekt, sięgamy po A I po to, aby wygenerowała cały obraz na podstawie konkretnej trójwymiarowej sceny. W tym całym procesie pracują trzy główne elementy. Po pierwsze, znany każdemu grafikowi trzy D Blender, w którym budujemy scenę trzy D, ustawiamy obiekty, tu wystarczą same greyboxy, które nie muszą być zbytnio dokładne. I finalnie interesujący nas kadr kamery. Po drugie, ComfyUI, które pełni rolę centrum dowodzenia całym przepływem pracy generatywnej. Po trzecie, model Flux uruchamiany jako N I M, czyli gotowy serwis zoptymalizowany pod karty GeForce R T X, który wykonuje właściwą magię generowania obrazu. Najważniejsze w tym narzędziu jest to, że model respektuje ustawiony kadr i układ obiektów, zamiast wymyślać wszystko po swojemu. Dlatego właśnie ten blueprint jest tak ciekawy. Tyczy się to nawet samego rozpoczęcia zabawy z lokalnymi narzędziami sztucznej inteligencji, bo w tego typu zastosowaniach efekty widzimy od razu, a wisienką na torcie jest to, że korzystamy z darmowych narzędzi, które nie są jakieś egzotyczne. Prosta odpowiedź na pytanie, po co komu takie narzędzie, brzmiałaby: przyda się każdemu, kto regularnie pracuje z grafiką i to zwłaszcza w strefie koncepcyjnej. Kto choć raz współpracował z grafikiem lub tworzył autorskie treści na zlecenie, ten wie, że sprostanie oczekiwaniom zawsze jest wyzwaniem. Zwłaszcza kiedy w grę wchodzą konkretne wytyczne, bo dwie osoby mogą zainterpretować je zupełnie inaczej, a unikalna w przypadku każdego wyobraźnia dorzuci do tego swoje trzy grosze. Takie sytuacje oczywiście są cenne, bo odbijanie pomysłów zwykle prowadzi do unikalnych dzieł, ale jednocześnie przekładają się na czas i generują dodatkowe koszty. Tutaj właśnie do gry może wejść sztuczna inteligencja. Wyobraźmy sobie, że musimy zlecić wykonanie konkretnej grafiki do swojego projektu. Zamiast silić się z opisem, Udawać, że umiemy szkicować, czy próbować w nieskończoność szczęścia z byle generatorem grafik, możemy dosłownie przelać swoją wyobraźnię na trójwymiarowy cyfrowy świat w czterech krokach. Pierwszy, pobieramy, generujemy lub po prostu tworzymy samodzielnie proste modele trzy D, które mogą być ot prostymi greyboxami. Drugi, ustawiamy modele na scenie, aby uzyskać interesującą nas kompozycję. Trzeci, dopasowujemy pozycję kamery na scenie. I czwarty, piszemy odpowiedni prompt, wskazując wszystkie ważne szczegóły oraz styl graficzny. Finalnie wprawiamy całą maszynę w ruch i po kilkudziesięciu sekundach w przypadku NVIDIA GeForce R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt Mobile dostajemy pogląd na to, czy nasze wyobrażenie ma w ogóle sens. Jeśli tak, to dajemy grafikowi jednoznaczny koncept, który zostanie przez niego przekuty na cyfrowe dzieło, a jeśli nie, to eksperymentujemy dalej ze sceną i ustawieniami. Kluczowe w tym procesie jest to, czego A I nie robi, bo nie wymyśla na nowo kadrów, nie przestawia nam obiektów po swojemu i nie zmienia proporcji sceny. Finalnie więc ta sama scena może posłużyć do wygenerowania kilku, kilkunastu wariantów ujęcia, które różnią się wyłącznie klimatem, porą dnia czy stopniem stylizacji, ale trzymają się tej samej świadomie zaprojektowanej kompozycji. Nie bez powodu podkreślam, że wygenerowana w ten sposób grafika nie jest zwykle czymś gotowym do publikacji, a jedynie punktem wyjścia do stworzenia czegoś przez artystę, który wygładzi problemy z oświetleniem, usunie wszelkie artefakty i poprawi szczegóły. No, chyba że nie przeszkadza wam publikowanie tego, co wygeneruje sztuczna inteligencja, bo na przykład odpowiada wam taki styl grafik promocyjnych czy miniaturek na kanał na YouTube. Wtedy wystarczy tylko zaplanować scenę tak, aby na grafice znalazło się odpowiednie miejsce na logo. Do sprawy możemy podejść podobnie w przypadku wizualizacji, które co najwyżej trafią na biurko przełożonego. Wszelkie propozycje czy pomysły sprzedają się bowiem najlepiej tym, co przykuwa uwagę i karmi wzrok, a w takich przypadkach odpowiednia wizualizacja może zdziałać cuda. Nieważne, czy mowa o przekuciu projektu budynku lub pokoju na coś realistycznego, okraszeniu pisemnej pracy zestawem grafik przedstawiających to, o czym mówi tekst, czy nawet wsadzeniu do prezentacji kilku efektownych slajdów. W takich scenariuszach ten blueprint od NVIDIA sprawdza się świetnie. Firmie NVIDIA ewidentnie zależy na tym, aby potężne komputery z kartami graficznymi GeForce R T X zaczęły brać na swoje barki nie tylko gry wideo, ale też narzędzia angażujące sztuczną inteligencję. Inicjatywy pokroju NVIDIA Blueprint są zwyczajnie potrzebne światu, bo to dzięki nim nawet mniej zaawansowani technicznie użytkownicy mogą sprawdzić na własnej skórze, czy warto w ogóle bawić się w lokalne narzędzia do A I i tym samym uwolnić się od serwerów, co jakiś czas temu było wręcz nierealne w przypadku tak zaawansowanych operacji. Sprawdzony przez nas blueprint jest świetnym przykładem dążenia do efektownej demokratyzacji lokalnych narzędzi A I. Pozwala bowiem zachować pełną kontrolę nad kompozycją, a dzięki unikalnemu połączeniu wykorzystania trójwymiarowego środowiska z generatywną A I w ogromnym stopniu przyspiesza powstawanie przewidywalnych koncept artów, kadrów promocyjnych czy referencji dla zespołu, które przy odpowiednim promptowaniu są w stanie zachwycić jakością. Choć wiele mam tutaj do powiedzenia rodzaj sceny, kadr i po prostu szczęście. Nie liczę jednocześnie na to, że takim narzędziem traficie w konkretny, unikalny styl. Najlepsze w tym jest to, że aby skorzystać z potęgi sztucznej inteligencji na swoim biurku, nie musimy dziś kupować wyspecjalizowanego sprzętu, bo są szanse, że po prostu już go mamy. W najgorszym wypadku możemy przynajmniej usprawiedliwić teraz zakup nowej karty graficznej, bo przecież nie będzie to byle fanaberia do grania, a klucz do eksplorowania tajników sztucznej inteligencji. Pamiętajcie bowiem, że NVIDIA Blueprints to nie tylko narzędzie do generowania grafik rastrowych, ale też tworzenia obiektów trzy D, zapewnienia sobie wirtualnego asystenta, automatycznego generowania dokumentacji do repozytorium, analizy pogody, czy nawet genomów, a z biegiem lat tych narzędzi będzie tylko więcej, A ich jakość będzie rosła. Lepiej więc być przygotowanym na jutro, nawet jeśli podchodzimy do sztucznej inteligencji z przymrużeniem oka. Dzięki wielkie za uwagę, przypominam o linkach do Morele kropka net w opisie i widzimy się w kolejnych materiałach na naszym kanale. Cześć!